Nazywam się Szymon Stemplewski, jestem dyrektorem festiwalu Short Waves oraz prezesem Fundacji Edukacji Kulturalnej Ad Arte, która od wielu lat promuje krótkie kino krótkometrażowe w Polsce i nie tylko. Festiwal jest chyba takim jednym z najpełniejszych projektów, które udało się fundacji zrealizować. Od początku, realizując go przez identyfikację, program, to wszystko jest naszym, naszym autorskim projektem, dlatego bardzo się cieszę, że z każdym rokiem tych pokazów jest więcej, udaje nas się, udaje nam się dotrzeć do większej liczby widzów, a także przy okazji wypromować kilku twórców, którzy naprawdę mają potężny potencjał. Nasz festiwal kierowany jest właściwie do każdego. Różnorodność prezentowanych przez nas filmów, gatunków, stylistyk jest na tyle duża, że właściwie każdy może znaleźć w naszym programie coś, co może go zainteresować.
Festiwalu Short Waves jest jeszcze większy niż w poprzednich latach. Docieramy do trzydziestu ośmiu miast w Polsce, zarówno tych dużych jak Warszawa, Wrocław, Poznań czy Kraków, jak i mniejszych. I dzięki temu publiczność w Pionkach czy Bolesławcu będzie miała szansę zobaczyć program, którego nie zobaczyliby w żaden inny sposób. Podróżujemy po mapie Polski od Szczecina do Sanoka, od Suwałk do Nowego Sącza i dzięki temu zapewniamy twórcom filmów krótkometrażowych dystrybucję zbliżoną do filmów pełnometrażowych. Podróżujemy także za granicę, będzie można nas zobaczyć w Berlinie, w Monachium, w Dublinie, w Porto i w Żylinie. W związku z tym łączna suma pokazów Short Waves wyniesie w tym roku czterdzieści cztery. W tym roku będzie nas można zobaczyć w całej Polsce i za granicą, ale także w Poznaniu, w Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa, w kinach Rialto, Muza i Orbis Pictus oraz w klubach Meskalina, Meskal i Cafe Mięsna. W tych miejscach odbędzie się szereg pokazów związanych z polskim kinem krótkometrażowym, między innymi pokaz The Best of Short Waves oraz Short Waves Second Chance, a także pokazy Podlasie Atakuje, pokaz filmów ze studia Munka i spotkanie z twórczością Krzysztofa Kieślowskiego oraz Aleksandry Korejwo.
Podczas tegorocznej selekcji otrzymaliśmy ponad dwieście filmów. Z nich wybraliśmy finałową jedenastkę. To program, który w pełen sposób reprezentuje to, co się obecnie dzieje w polskim kinie krótkometrażowym. Znalazły się tam filmy fabularne, dokumentalne, animacje, teledyski i filmy, które lubimy nazywać filmami eksperymentalnymi.
To program, który zdecydowanie nie, nie, nie odpowiada na zapotrzebowanie mas szeroko rozumianych, ale na pewno wierzę w to, że każdy widz znajdzie w nim coś, co go zaintryguje, zainteresuje, może wzbudzi jakieś kontrowersje, może nie do końca się spodoba, ale na pewno, na pewno nie pozostawi go obojętnym wobec naszego programu. W związku z tym, że ta selekcja była taka trudna i ciężko nam było wybrać finałową jedenastkę, postanowiliśmy stworzyć dodatkowy program Second Chance, Shortwave Second Chance, który, którego pokaz odbędzie się w Poznaniu. Tam postanowiliśmy właśnie pokazać te filmy, które nie załapały się do konkursu, ale uważamy, że są ze wszech miar warte zobaczenia.
Chciałem Was bardzo gorąco zaprosić na festiwal Short Waves. Warto poświęcić półtorej godziny, żeby przeżyć z nami coś naprawdę fajnego.
Zapraszam wszystkich do przyjścia na nasze pokazy we wszystkich czterdziestu czterech miastach, wzięcie kart do głosowania i postawienie krzyżyka przy swoim ulubionym filmie. Hi.
But there's... Oh, okay. I was waiting for the red light. <laughs>
There is a red light. <laughs> Yeah, there is.
Yeah, yeah. We'd like to invite you for the third edition of
Polish Short Film Festival Shortwave.
Have fun and hope to see you on our screenings.
Bye.
Maybe one more.